Cześć, witamy po krótkiej przerwie.
Cześć!
W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam o tym, jaki wybraliśmy projekt domu i jakie wiążą się z tym formalności.
Zapraszamy! Spośród tysięcy dostępnych projektów na rynku zdecydowaliśmy się na projekt firmy Extradom o nazwie K pięćdziesiąt dziewięć.
Jest to dom parterowy z możliwością adaptacji poddasze. Ma też garaż dwustanowiskowy, na którym nam zależało, a ca- po... O Jezu! Jest to dom parterowy z możliwością adaptacji poddasza. Ma też garaż dwustanowiskowy, na którym nam zależało, a powierzchnia użytkowa tego domu to sto piętnaście metrów kwadratowych.
A tak prezentują się przykładowe wizualizacje projektu. Tak prezentuje się rzut parteru domu oraz powierzchnia poszczególnych pomieszczeń. Możemy tu zauważyć, że powierzchnia całkowita, czyli pomieszczenia mieszkalne i gospodarcze razem, to sto pięćdziesiąt dziewięć przecinek osiemdziesiąt jeden metrów kwadratowych. Jeżeli chodzi o wymiary domu, to szerokość wynosi trzynaście przecinek siedemdziesiąt pięć metra, a długość siedemnaście przecinek sześćdziesiąt trzy. Na stronie Extradomu możemy znaleźć i pobrać bardziej szczegółowe rysunki, z których możemy wyczytać dokładne wymiary poszczególnych pomieszczeń czy wysokość całkowitą domu. Rodzaj fundamentu w tym projekcie to płyta fundamentowa, od której odeszliśmy na rzecz standardowych ław fundamentowych i jest to pierwsza zmiana, którą wprowadziliśmy. Oprócz tego zdecydowaliśmy się na skasowanie narożnego okna w kuchni i wstawienie jednego centralnego od frontu domu. Skasowaliśmy także drzwi wyjściowe na taras z naszej sypialni. Chcemy wstawić drzwi wejściowe z zewnątrz do pomieszczenia gospodarczego, no i przenieść okno w garażu z jednej ściany na drugą. Dodatkowo chcielibyśmy zaadaptować pomieszczenie numer dwanaście na schody, które będą prowadziły nas na poddasze.
Co zrobić, gdy mamy już kupiony projekt? W pierwszej kolejności powinniśmy skontaktować się z geodetą, który na nasze zlecenie wykona mapki do celów projektowych. Z takimi mapkami udajemy się do architekta lub biura projektowego, który naniesie ewentualne poprawki na projekt oraz adaptuje nasz projekt do terenu. Jednym z obowiązków inwestora jest zapewnienie dostawy do domu niezbędnych mediów w celu spełnienia wymagań sanitarnych i użytkowych zapisanych w prawie budowlanym. Dlatego na etapie tym powinniśmy zainteresować się warunkami o przyłączenie do sieci energetycznej, warunkami przyłączenia do sieci gazowej, do sieci wodociągowej czy do sieci kanalizacji sanitarnej. Następnym krokiem w rozpoczęciu budowy to złożenie wniosku o pozwolenie na budowę. Oprócz wcześniej wymienionych warunków, do takiego wniosku musimy także dołączyć oświadczenie o posiadanym prawie do dysponowania nieruchomością na cele budowlane plus ksero aktu notarialnego, cztery egzemplarze projektu budowlanego wraz z opiniami, pozwoleniami i innymi dokumentami wymaganymi przepisami szczególnymi, na przykład decyzja o pozwoleniu na zjazd z drogi publicznej. Wniosek wraz z dokumentami składamy do starostwa miasta, no i czekamy na decyzję. Koszty związane z adaptacją projektu oraz złożeniem wniosku o pozwolenie na budowę w naszym przypadku wyglądają następująco. Opracowanie przez geodetę mapek do celów projektowych sześćset złotych. Architekt dwa tysiące sześćset złotych. Warunki przyłączenia do sieci wodno-kanalizacyjnej dziewięćset osiemdziesiąt cztery złote. Uzyskanie warunków przyłączenia do sieci energetycznej i gazowej jest darmowe, płacimy dopiero po wykonaniu prac przyłącza.
Projekt ten przypadł nam najbardziej do gustu, chociaż wprowadziliśmy kilka drobnych zmian.
Jeżeli chodzi o cenę, zapłaciliśmy za ten projekt w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku trzy tysiące dwieście złotych. Aktualna cena tego projektu jest dość większa, więc warto się pośpieszyć w podejmowaniu decyzji, bo zarówno ceny działek, jak i materiałów budowlanych cały czas idą do góry. Dzięki za obejrzenie tego materiału.
Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków.
Dzięki, na razie.
Cześć!